Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Sompolnie od wielu lat wspomaga mieszkańców miasta i gminy w aktywizacji zawodowej.
Gmina Sompolno jest bardzo zaangażowana w proces edukacji i przywracania do rynku pracy osób bezrobotnych z naszego terenu. Dzięki szkoleniom i kursom organizowanym w Miejsko-Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej wiele osób już wróciło do pracy zawodowej, a wielu z nich ma szansę na ten rynek pracy powrócić.
Doskonałym przykładem jest projekt Reintegracja w ramach Klubu Integracji Społecznej w Sompolnie, finansowany ze środków Unii Europejskiej i Wielkopolskiego Urzędu Pracy.
Programy skierowane do osób biernych zawodowo, które organizujemy, cieszą się u nas wielką popularnością. Zawsze mamy dużą ilość osób chętnych, które chcą skorzystać ze wsparcia, uzyskać pomoc w radzeniu sobie z kryzysem wynikającym z długotrwałego pozostawania bez pracy. Stawiamy nie tylko na cel, jakim jest wyjście z bezrobocia, z bierności zawodowej, ale także na edukację. Uczestnicy po spotkaniach z doradcą zawodowym i psychologiem, którzy ustalają dla każdego uczestnika indywidualną ścieżkę reintegracji, wybierają sobie kursy zawodowe, które chcieliby ukończyć, a które w przyszłości pomogą im w znalezieniu interesującej pracy.
Klub Integracji Społecznej od dziesięciu lat skutecznie pomaga mieszkańcom gminy Sompolno w znalezieniu pracy poprzez nabycie odpowiednich kompetencji do wykonywania zawodu dzięki wykształceniu i możliwości odbycia stażu pracy. Nieocenioną pomocą jest też wsparcie psychologa i doradcy zawodowego.
Przez realizację programów unijnych zbudowaliśmy w Sompolnie ważną strategię wspierania potencjału osób. Wspieramy rozwój osobisty uczestników w budowaniu poczucia tej własnej wartości. Wspieramy zmiany postawy z biernej na postawę aktywnego życia. Zależy nam na tym, żeby właśnie osoby bierne zawodowo czy poszukujące pracy znalazły tą radość z, właśnie z, z aktywnego życia.
Satysfakcja, jaką daje praca zawodowa, buduje poczucie własnej wartości, a to pozytywnie wpływa na życie osobiste uczestników projektu.
Pomagamy w zdobyciu nowych umiejętności niezbędnych do korzystania z tego wszystkiego, co niesie ze sobą to aktywne życie. A to ma prowadzić do radzenia sobie z, w sytuacjach kryzysowych związanych z bezrobociem. Zależy nam na tym, żeby Wspierać również osoby w budowaniu swojego szczęścia i samorealizacji.
Uczestniczki projektu wzięły udział w szkoleniach grupowych, jak i indywidualnych. Miały możliwość zdobycia nowych kwalifikacji z uwzględnieniem własnych potrzeb i zainteresowań, dzięki czemu wykazały się zaangażowaniem i sumiennością w wykonywaniu nowych obowiązków zawodowych.
Zajmuję stanowisko pomocy nauczyciela. Do moich obowiązków należy opieka nad dziećmi, czynności higieniczne, podawanie posiłków i wszelkie inne zlecone przez dyrektora i nauczycieli.
Rozpoczęłam staż tutaj w sklepie Majster z artykułami budowlanymi. Jest tu bardzo miła atmosfera, super mi się pracuje, zdobyłam sporo umiejętności.
Cieszę, że mogła wziąć udział w tym projektu, bo dzięki temu projektu ja mam możliwość pracować tu jako opiekun osób starszych. Oni mnie rozumieją, ja ich rozumiem, no jakoś tak dogadujemy jeszcze. No i dlatego, że nauczała języka polskiego, co jakoś było lepiej mnie, bo no zrozumiała, że jak co nie znasz języka, to nic nie będzie. <laughs>
W salonie fryzjerskim Euforia pracuję od miesiąca, zajmuję się przygotowaniem stanowiska pracy, dezynfekcją narzędzi typu maszynek, nożyczek, grzebieni. Jestem bardzo zadowolona z tej pracy, z tego stażu.
W Ośrodku Kultury zaczęłam pracę dzięki projektowi, który został zorganizowany przez Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Sompolnie. Jestem zatrudniona na stanowisku referenta do spraw administracji. Do moich obowiązków należy odbieranie telefonów, obsługa interesantów, prace plastyczne z dziećmi, w których pomagam. No i w pełni uczestniczę w wydarzeniach kulturalnych, które są tutaj przygotowywane.
Przygotujemy zawsze posiłki dzieciom, zbieramy, myjemy, sprzątamy, odbieramy, wydajemy.
Aktywizacja zawodowa mieszkańców to inwestycja w rozwój gminy. Poprzez wspomaganie osób biernych zawodowo zapobiega się ich wykluczeniu w społeczeństwie.
Ogromnym sukcesem dla nas i myślę, że dla uczestników jest to, że po ukończonym stażu zawodowym pozostają w danej firmie lub znajdują zatrudnienie w innym zakładzie pracy. Świadczy to o tym, że są wzmocnieni i zmotywowani do aktywności zawodowej. Jest to dla nas naprawdę ogromny sukces i wielka radość.
Program realizacji projektu, począwszy od szkoleń aż po staż zawodowy, dał uczestniczkom szansę na powrót do życia zawodowego, a także poczucie bezpieczeństwa i stabilizację.
Myślę, że jest to możliwość podjęcia na nowo e, pracy dla osób długotrwale bezrobotnych, a także ewentualnego przekwalifikowania się. Jak najbardziej uważam, że to jest bardzo dobra inicjatywa.
Można zdobyć dodatkowe umiejętności, dowiedzieć się czegoś nowego, super spotkania na przykład z psychologiem, czego wcześniej nie doświadczyłam, a, a wydaje mi się, że było to pomocne.
No, spotkanie było tak, z prawnikiem, psychologiem i mieliśmy też y, kurs taki na o kasę, kasę fiskalną. Dla mnie to jest wyjście do ludzi, tak? To jest przede wszystkim, że rozmowa z człowiekiem drugim, o, to jest takie no, kontakt, nie? Ja i no, porozmawianie, że każdy ma jakieś tam problemy, ale jeden drugi powie, porozmawia, to też jest inaczej, tak? Się wygadać, o.
Warto brać udział, moim zdaniem, w takich projektach można się rozwijać, kształcić, zdobywać nowe doświadczenia i poznawać nowych ludzi.
Bardzo się cieszę, że wzięłam udział w projekcie. W tej chwili odbywam staż od pierwszego marca do końca maja. Z pracy jestem zadowolona, jest okej, jest miła atmosfera i jestem bardzo zadowolona z tego.
Bardzo miło, miłe ludzie, z dzieciakami dużo pracy, przyjemnie. Jestem zadowolona ze wszystkiego.
Projekt Reintegracja w ramach Klubu Integracji Społecznej w Sompolnie, realizowany przez Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej na terenie gminy Sompolno, to dowód na to, że człowiek to najlepsza inwestycja.